No proszę, co my tu mamy? Dość tego. Gdzie złoto? Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Mod L G B T. Jest to kolejny twór Ortegi, na którym ostatnimi czasy trochę się uwziąłem. Mod, który zaprzecza całemu lore Gothica, które dotychczas tak dobrze znamy. Sieje herezję o tym, jakoby mieszkańcy Górniczej Doliny, a szczególnie osoby ze Starego Obozu, były przeciwne związkom jednopłciowym. Od zawsze przecież wiadome było wszem i wobec, że tylko piękni mężczyźni się liczą. A może to celowe? Ortega i jego wielki mózg stworzyły po prostu wizję alternatywnej rzeczywistości. Kto wie, ale teraz na serio. Jest to mod typu żart. Fabuła jest bardzo prosta i dość krótka, ponieważ no, zapewni wam około godziny rozgrywki. I to w maksie. Wcielamy się tutaj w Marina, strażnika Starego Obozu, który przyłącza się do homoseksualistów chcących rozpocząć bunt w Starym Obozie, opanowanym przez homofobię. Pełno tutaj zabawnego cringe'u, sporo biegania, piękny nowy ekwipunek, wspaniale przystrojony stary obóz, trochę muzyki, przez którą dostałbym klasycznie bana. A nawet znajdą się elementy nawiązujące do podróżnika. Ale co by się tutaj rozdrabniać. Prosty modzik, ale zabawny. Nic jakoś szczególnego sobą nie oferuje. Taki otmod na raz. I mam wrażenie, że z takim zamysłem zapewne został stworzony. Materiał pewnie trwa z dwie minuty. Potraktujmy go w sumie jak żart. Jakim ten mod właśnie jest. W ogóle tak patrzę na ten odcinek, na ten materiał i chyba kończą mi się jakieś ciekawe mody do serii. Chyba trzeba zorganizować jakąś nową, w której mógłbym wziąć pod lupę jakieś kolosy, bądź mody bardziej nastawione na fabułę. I tutaj mam pytanie do was. Czy chcielibyście, żebym mody typu Mroczne Tajemnice, jakieś Złote Wrota yy, również podpinał pod tą serię? Która może ma niewielkie, ale wciąż ma jakieś grono zwolenników. Czy może dla takich modów fabularnych stworzyć zupełnie inną serię? A ta seria niech pozostanie miejscem dla takich dziwactw, odejść od reguły. Będę wam za tą informację i odpowiedź bardzo wdzięczny. Bo takie dziwactwa, no już rzeczywiście mi się pokończyły. No nie mówię o modach, które dodają, nie wiem, sukienkę Gandalfa, jakąś jedną mechanikę, czy zmieniają teksturę. No o czymś takim raczej no ciężko nagrać odcinek. Mógłbym zrobić jakąś kompilację, ale to wciąż są takie gówno mody. Więc jeszcze raz, będę wam wdzięczny za jakąkolwiek informację. Jak wy to widzicie i jak wolelibyście, żeby było to prezentowane. A na ten moment ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!